Drodzy Państwo, witam Was w nowym ośrodku zamiejscowym Europejskiej Wyższej Szkoły Prawa i Administracji w Brukseli. Ja jestem pełnomocnikiem, nazywam się Malgorzata Wilk, jak również dyrektorem Domu Polskiego E W S P A. Dzisiaj odbyły się pierwsze zajęcia, zjazd, jak również egzaminy w tym nowym naszym ośrodku w Brukseli. Bardzo gorąco zachęcam do podjęcia nauki z nami na Wydziale Administracja Europejska, jak również Prawo. Pozdrawiam serdecznie i zapraszam do zwiedzania.
Od wielu lat w Brukseli działa Europejska Wyższa Szkoła Prawa i Administracji z siedzibą w Warszawie. My tutaj kształcimy obecnie studentów na kierunku administracyjnym, a konkretnie administracja europejska. W Brukseli jesteśmy, jak mówiłem, od wielu lat. Byliśmy tu już, nim Polska przystąpiła do Unii Europejskiej. Nasza uczelnia już wtedy oferowała tutaj wykłady. Obecnie działamy na podstawie zgody uzyskanej w dwóch ministerstwach. Ustawa przewiduje, że jeśli tworzy się zagraniczną filię uczelni, trzeba mieć zgodę ministra spraw zagranicznych i ministra właściwego dla szkolnictwa wyższego. Te wszystkie formalności od wielu lat spełniamy. Na miejscu w Brukseli można u nas kształcić się. Jest to kształcenie legalne.
W ogóle jesteśmy jedyną polską uczelnią, która ma dwa zagraniczne ośrodki, dwie filie. W Londynie mamy Wydział Prawa, w Brukseli mamy Wydział Administracji, w Warszawie mamy Wydział Prawa. Kształcimy też zgodnie z wymogami polskiego prawa na odległość. Także zapraszam wszystkich zainteresowanych uzupełnieniem swojego wykształcenia czy zdobyciem od nowa. Jeśli chcecie Państwo być prawnikami albo administratywistami, jeśli chcecie pracować w instytucjach unijnych, możecie u nas zdobyć wymagane tam wykształcenie, wykształcenie spełniające wszystkie wymagane ustawą kryteria, wymagane polską ustawą i wymagane prawem Unii Europejskiej.